Rozpoczęliście wasze pielgrzymowanie w sanktuarium świętego Jana Pawła drugiego. Przeszliście w procesji różańcowej, niejako jego szlakiem tu do bazyliki, którą on konsekrował w czasie ostatniej pielgrzymki do ojczyzny. Cieszę się, że po raz kolejny przybywacie na Łagiewnickie Wzgórze Miłosierdzia do Pana Jezusa Miłosiernego, aby przez wstawiennictwo apostołów Miłosierdzia, świętej siostry Faustyny i świętego Jana Pawła drugiego modlić się w intencji kapłanów, aby gorliwie naśladowali naszego Mistrza.
Służcie dziś otwarcie, z odwagą Kościołowi. A was, świeckich, bardzo proszę o modlitwę za kapłanów, aby byli wiarygodnymi głosicielami Słowa Bożego, gorliwymi szafarzami świętych sakramentów i sługami miłosierdzia.
Wody Jordanu, weselcie się, nasz Zbawiciel przychodzi. Woda życia, zdrój na pustyni.